Może jesz codziennie produkty, które po cichu niszczą Twoje zdrowie. Może pijesz wodę w niewłaściwy sposób. Może Twoje śniadanie powoli prowadzi Cię do demencji. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że większość seniorów w Polsce popełnia te same błędy, nie zdając sobie z tego sprawy. To nie jest normalne budzić się zmęczonym. To nie jest normalne czuć się słabym mimo jedzenia. To nie jest normalne tracić pamięć rok po roku. Twoje ciało wysyła ci sygnały alarmowe, ale być może nie umiesz ich odczytać. Nazywam się dr Monika Wójcik. Jestem geriatrą z ponad 20-letnim doświadczeniem klinicznym w pracy z seniorami. Przez te wszystkie lata widziałam tysiące pacjentów, którzy nieświadomie sabotowali swoje zdrowie przez błędy żywieniowe. I wiesz co? Większość z nich była przekonana, że jest zdrowo. Dzisiaj pokażę Ci 7 najczęstszych błędów w odżywianiu po 60 roku życia, które cichutko, dzień po dniu kradną Ci energię, niszczą Twoje kości, osłabiają serce i prowadzą do poważnych chorób. Ale co najważniejsze, powiem Ci dokładnie, jak każdy z tych błędów naprawić. Od dziś możesz to zmienić. Nie jesteś sam w tym problemie. Według najnowszych badań aż 80% polskich seniorów popełnia przynajmniej 3 z tych 7 błędów. Większość robi to przez całe życie, nie wiedząc, że skraca swoje lata i obniża jakość życia. Jeśli kiedykolwiek czułeś się zmęczony bez powodu, jeśli zauważyłeś, że twoja pamięć już nie ta, jeśli boisz się upadków i złamań, jeśli martwisz się o swoje serce, to ten materiał jest dla ciebie. Zostań ze mną przez najbliższe 20 minut. To może być decyzja, która uratuje twoje zdrowie. Błąd numer 1. Pijesz za mało wody, a twoje ciało wysycha od środka. Brzmi prosto, prawda? Ale pozwól, że wyjaśnię ci coś, czego większość lekarzy nie mówi swoim pacjentom. Po 60 roku życia twoje ciało traci naturalny mechanizm pragnienia. To znaczy, że możesz być poważnie odwodniony i nawet tego nie czuć. Pamiętam moją pacjentkę, 70-letnią panią Krystynę z Krakowa. Przyszła do mnie z chronicznym zmęczeniem, problemami z pamięcią i częstymi infekcjami układu moczowego. Badania wykazały, że pije zaledwie 3 szklanki płynów dziennie. 3 szklanki. Jej krew była gęsta jak syrop. Nerki pracowały na granicy wydolności, a mózg cierpiał z powodu braku wody. Dlaczego to takie niebezpieczne? Ponieważ woda to nie tylko napój. Woda to transport składników odżywczych do każdej komórki twojego ciała. Woda to usuwanie toksyn przez nerki. Woda to smarowanie stawów. Woda to ochrona przed zakrzepami. Kiedy pijesz za mało, wszystkie te procesy zwalniają. W polską zimę, kiedy powietrze w domach jest suche przez grzejniki, twoje ciało traci jeszcze więcej wody przez oddech i skórę, a ty nawet nie czujesz pragnienia. To perfidna pułapka. Ile powinieneś pić? Minimum 6 do 8 szklanek czystej wody dziennie. Nie kawa, nie herbata, nie soki, czysta woda. Najlepiej wypijać po pół szklanki co godzinę, żeby nie obciążać nerek jednorazowo. Ale uwaga, jest coś jeszcze gorszego niż picie za mało wody. To picie jej w złym momencie.
Jeśli pijesz dużo wody podczas posiłków, rozcieńczasz soki żołądkowe i utrudniasz trawienie. Pij wodę pół godziny przed jedzeniem lub 2 godziny po. Jeśli to ma dla Ciebie sens, zostaw łapkę w górę. To pomaga innym seniorom znaleźć ten materiał, który może uratować ich zdrowie. Błąd numer 2. Jesz za mało białka i tracisz mięśnie każdego dnia. To jest błąd, który prowadzi wprost do upadków, złamań i utraty niezależności. Słuchaj uważnie, bo to może zmienić Twoje życie. Po 60 Twoje ciało wchodzi w stan zwany sarkopenią. To proces, w którym tracisz masę mięśniową szybciej niż jesteś w stanie ją odbudować. Każdego roku możesz tracić nawet pół kilograma czystych mięśni. W ciągu 10 lat to 5 kilogramów siły, które po prostu znikają. Co się dzieje, kiedy tracisz mięśnie? Twoje nogi stają się słabsze, wstajesz z trudem z krzesła, schody to wyzwanie. Balans ciała pogarsza się, a potem przychodzi to, czego wszyscy seniorzy się boją najbardziej. Upadek. Według statystyk co trzeci senior w Polsce upada przynajmniej raz w roku. A upadek po 70 to często złamanie biodra. A złamanie biodra to bardzo często początek końca niezależności. Ale dlaczego to się dzieje? Ponieważ większość seniorów je za mało białka. Przeciętny polski senior spożywa zaledwie 30 do 40 gramów białka dziennie. To katastrofa. Twoje ciało potrzebuje co najmniej 1 grama białka na kilogram masy ciała. Jeśli ważysz 70 kg, potrzebujesz 70 gramów białka każdego dnia. Skąd brać to białko? Nie musisz jeść mięsa przy każdym posiłku, ale musisz je włączyć regularnie. Jajka na śniadanie to doskonały start. 2 jajka to już 14 gramów białka. Śledź, który jest tradycyjnym produktem w Polsce, to skarb białka i zdrowych tłuszczy omega-3. Twaróg, kefir, ryby, kurczak, indyk, kasza gryczana z mlekiem. Za chwilę zrozumiesz, jak połączyć te produkty w prosty, dzienny protokół, który odbuduje Twoje mięśnie. Błąd numer 3. Unikasz tłuszczy i niszczy to Twój mózg. To jest jeden z najbardziej niebezpiecznych mitów żywieniowych, który przetrwał w Polsce od lat 90. Przez dziesięciolecia mówiono nam, tłuszcz jest zły, tłuszcz tuczy, tłuszcz zatyka tętnice. I tysiące seniorów zaczęło jeść produkty light, odtłuszczone jogurty, chudy twaróg, kurczak bez skóry, a potem przyszła demencja. Słuchaj tego uważnie, bo to może być najbardziej szokująca informacja, którą dzisiaj usłyszysz. Twój mózg składa się w 60% z tłuszczu, 60%. Jeśli nie dostarczasz ciału zdrowych tłuszczy, mózg zaczyna umierać od środka. Każda komórka nerwowa, każde wspomnienie, każda myśl, którą tworzysz, wymaga tłuszczu do prawidłowego funkcjonowania. Kiedy jesz produkty odtłuszczone, pozbawione naturalnych tłuszczy, twój mózg głoduje. Pamiętam pana Andrzeja, 75-letniego pacjenta z Poznania. Przez 15 lat jadł tylko odtłuszczone produkty, bo bał się cholesterolu. Kiedy przyszedł do mnie, miał problemy z pamięcią.
Nie mógł się skoncentrować. Był apatyczny. Badania wykazały niski poziom witaminy D i krytycznie niski poziom kwasów omega-3. Ale to nie wszystko. Brak zdrowych tłuszczy prowadzi również do problemów z wchłanianiem witamin. Witaminy A, D, E i K są rozpuszczalne w tłuszczach. Jeśli jesz sałatkę bez oliwy, twoje ciało nie wchłonie z niej prawie nic. Które tłuszcze są dobre? Oliwa z oliwek tłoczenia, masło naturalne, nie margaryna, awokado, orzechy włoskie, śledź, makrela, łosoś, żółtka jajek. Te produkty to paliwo dla twojego mózgu. To prowadzi nas do następnego punktu, który jest równie ważny. Błąd numer 4. Jak zjedz za dużo cukru i karmisz zapalenie w swoim ciele. Jeśli jest jeden zabójca, którego seniorzy zapraszają do swojego domu każdego dnia, to jest nim cukier. Biały cukier, słodycze, ciastka, dżemy, napoje gazowane, a nawet te pozornie zdrowe soki owocowe. Cukier to nie tylko puste kalorie. Cukier to zapłon, który rozpala przewlekłe zapalenie w twoim ciele. A przewlekłe zapalenie to korzeń prawie wszystkich chorób starczych, cukrzycy, chorób serca, udaru, demencji, raka, zapalenia stawów. Wyjaśnię Ci, jak to działa od środka. Kiedy jesz cukier, poziom glukozy we krwi gwałtownie rośnie. Trzustka w panice wyrzuca insulinę, żeby obniżyć ten poziom. Glukoza wchodzi do komórek, ale ich nadmiar zamienia się w tłuszcz. Insulina spada, czujesz głód, jesz znowu coś słodkiego i koło się powtarza. Po latach tego cyklu twoje komórki stają się oporne na insulinę. To jest cukrzyca typu drugiego, a cukrzyca to pradroga do amputacji, ślepoty, niewydolności nerek i zawału serca. Ale jest jeszcze coś gorszego. Cukier w połączeniu z białkami tworzy związki zwane końcowymi produktami glikacji. Te związki niszczą kolagen w twojej skórze, w ścianach naczyń krwionośnych, w nerkach. To dlatego diabetycy wyglądają starzej niż są w rzeczywistości. W Polsce mamy kulturową tradycję słodkich deserów. Sernik, makowiec, pączki, szarlotka. I to jest piękne, ale nie może być codziennością. Jeśli jesz słodycze każdego dnia, ryzykujesz swoje życie. Zamień biały cukier na naturalne słodziki, takie jak ksylitol brzozowy, który jest produkowany w Polsce. Jedz owoce, ale całe, nie soki. Jedz je z orzechami, żeby spowolnić wchłanianie cukru i ogranicz słodycze do jednego razu w tygodniu, nie codziennie. Napisz w komentarzach, czy jeszcze jesz słodycze codziennie, czy już ograniczyłeś cukier. Twoje doświadczenie może pomóc innym seniorom podjąć lepszą decyzję. Błąd numer 5. Pomijasz śniadanie i niszczy to twój metabolizm. Wiem, że wielu seniorów rano nie ma apetytu. Budzisz się, pijesz kawę lub herbatę i czekasz do obiadu. Może żołądek nie przyjmuje jedzenia wcześnie. Może przyzwyczaiłeś się do tego przez lata, ale to jeden z najgorszych nawyków, które możesz mieć po 60. Dlaczego? Ponieważ po nocnym śnie twoje ciało jest w stanie katabolizmu. To znaczy, że rozkłada własne tkanki, żeby uzyskać energię.
Jeśli nie dostarczysz mu paliwa przez śniadanie, zaczyna spalać mięśnie, nie tłuszcz. Twój metabolizm zwalnia. Ciało wchodzi w tryb oszczędzania energii. Czujesz się zmęczony, słaby, apatyczny. A wieczorem, kiedy w końcu jesz, organizm magazynuje wszystko jako tłuszcz, bo boi się, że znowu będzie głodować. To jest perfidne koło, które prowadzi do utraty masy mięśniowej i przyrostu tłuszczu brzusznego. A tłuszcz brzuszny to najniebezpieczniejszy rodzaj tłuszczu, bo wydziela substancje zapalne, które atakują serce, wątrobę i trzustkę. Zdrowe śniadanie dla seniora powinno zawierać 3 elementy: białko, zdrowy tłuszcz i błonnik. Przykład: jajecznica na maśle z warzywami i kromką rażowego chleba, owsianka na mleku z orzechami i borówkami, twaróg z lnianką i jabłkiem. Jeśli rano naprawdę nie możesz jeść, zacznij od małych kroków. Pół banana z łyżką masła orzechowego, szklanka kefiru, jedno jajko na miękko. Z czasem twój apetyt wróci, bo ciało zacznie oczekiwać paliwa. Ale pamiętaj, śniadanie musi być w ciągu godziny od przebudzenia. To resetuje twój metabolizm i daje sygnał ciału, że dzień się zaczął. Błąd numer 6. Jesz za mało warzyw i twoje jelita umierają. Polscy seniorzy jedzą średnio 100 do 150 gramów warzyw dziennie. To mniej niż jedna mała marchewka i pół pomidora, a norma to minimum 500 gramów dziennie. Co się dzieje, kiedy jesz za mało warzyw? Nie dostarczasz ciału błonnika. A błonnik to nie tylko regularność wypróżnień. Błonnik to pokarm dla bakterii w twoich jelitach. A bakterie jelitowe to 80% twojego układu odpornościowego. Kiedy jelita są zaniedbane, zaczynasz chorować częściej. Infekcje, przeziębienia, zapalenie pęcherza, grypa. Twoje ciało nie ma sił walczyć, bo armia bakterii w jelitach jest słaba i głodna. Ale to nie wszystko. Jelita produkują również serotonin, hormon szczęścia. Kiedy jelita nie działają prawidłowo, zaczynasz czuć smutek, apatię, brak energii. Wielu seniorów cierpi na depresję nie przez samotność, ale przez zaniedbane jelita. Które warzywa są najlepsze dla polskich seniorów? Kiszona kapusta to tradycyjny probiotyk, który regeneruje florę jelitową. Buraki, które oczyszczają wątrobę i poprawiają krążenie. Marchew, dynia, brokuły, szpinak, szczaw, ogórki kiszone. Jak jeść więcej warzyw? Zrób sobie zasadę. Połowa twojego talerza przy każdym posiłku to warzywa. Surówka do obiadu, zupa warzywna, sałatka wieczorem. Możesz dodać warzywa do jajecznicy, do kaszy, do mięsa. Jeśli masz problem z trawieniem surowych warzyw, gotuj je na parze lub dus.
To ułatwi trawienie, ale zachowa większość składników odżywczych. A teraz coś bardzo ważnego. Zaraz powiem Ci o błędzie, który popełnia prawie każdy senior w Polsce, ale najpierw chcę, żebyś wiedział, że jeśli chcesz dostęp do ekskluzywnych treści, szczegółowych przepisów i głębszych porad zdrowotnych, możesz dołączyć do członków naszego kanału. Tam dzielę się wiedzą, której nie ma w zwykłych filmach. Błąd numer 7. Jesz te same produkty każdego dnia i pozbawia to Twoje ciało kluczowych składników. To jest błąd, którego nie widać od razu, ale który po latach prowadzi do poważnych niedoborów. Większość seniorów je w kółko to samo. Poniedziałek ziemniaki z kotletem i mizerią, wtorek makaron z sosem, środa ziemniaki z kotletem i mizerią. I tak w kółko, miesiąc po miesiącu, rok po roku. Problem polega na tym, że żaden produkt nie zawiera wszystkiego, czego potrzebujesz. Każde warzywo ma inny zestaw witamin, minerałów i antyoksydantów. Jeśli jesz tylko 3 rodzaje warzyw, dostajesz tylko część tego, co twoje ciało potrzebuje. Twój organizm po 60 potrzebuje magnezu dla serca, wapnia dla kości, potasu przeciw skurczom, cynku dla odporności, selenu przeciw rakowi, witaminy K dla krzepnięcia, witaminy B12 dla nerwów. Jeśli jesz monotonnie, nie dostarczasz tego wszystkiego. Co gorsza, jedzenie tych samych produktów prowadzi do nietolerancji pokarmowych. Jelita stają się wrażliwe na te same białka, które dostajesz codziennie. Rozwiązanie: rotacja produktów. Każdego tygodnia wprowadź jedno nowe warzywo, jedno nowe źródło białka, jeden nowy rodzaj kaszy lub ziarna. Przykład tygodniowego planu rotacyjnego. Poniedziałek – kasza gryczana z kurczakiem i burakami. Wtorek – ryż brązowy z rybą i brokułami. Środa – ziemniaki z jajkami i szpinakiem. Czwartek – komosa ryżowa z indykiem i dynią. Piątek – ryba z warzywami na parze. Sobota – zupa jarzynowa z kaszą jęczmienną. Niedziela – tradycyjny rosół z makaronem i warzywami. Widzisz różnicę. Każdego dnia inne składniki, inne kolory, inne wartości odżywcze. Jeśli ten materiał otworzył Ci oczy, zostaw łapkę w górę. To naprawdę pomaga. A teraz, jak obiecałam, dam Ci kompletny protokół polski, który możesz wdrożyć od jutra. Protokół polski. Dzienny plan żywieniowy dla seniora rano nacho. Tuż po przebudzeniu jedna szklanka ciepłej wody z plasterkiem cytryny. To obudzi jelita i nawodni ciało po nocy. Śniadanie w ciągu godziny od wzbudzenia. Składniki: 2 jajka, łyżka masła, pół szklanki warzyw, pomidor, papryka, szpinak, kromka chleba rażowego, szklanka kefiru. Przygotowanie. Usmaż jajecznicę na maśle z pokrojonymi warzywami. Podaj z chlebem razowym i kefirem. Drugie śniadanie około 10. Garść orzechów włoskich około 5 sztuk, jedno jabłko, obiad około 13. Składniki: 150 g białka, kurczak, ryba, śledź lub indyk. Porcja kaszy gryczanej lub ryżu brązowego, pół szklanki surowej. Duża porcja warzyw.
Surówka lub warzywa gotowane. Minimum 200 grams. Łyżka oliwy z oliwek. Kiszona kapusta jako dodatek przygotowanie. Ugotuj kaszę. Upiecz lub gotuj mięso bez smażenia. Przygotuj surówkę z tartej marchwi, buraka i kapusty z oliwą. Dodaj kiszoną kapustę. Podwieczorek około 16. 17 twaróg. Półtłusty, nie chudy. 100 gramów łyżka lnianki, garść borówek lub innych owoców sezonowych. Kolacja około 181, minimum 2 godziny przed snem. Składniki: 100 gramów białka, jajka, ryba, biały ser. Duża porcja warzyw na parze lub surówka, łyżka masła lub oliwy przykład. 2 jajka na miętko, sałatka z ogórka, pomidora i rzodkiewki z oliwą, kromka chleba rażowego z masłem, płyny w ciągu dnia. Minimum 6 do 8 szklanek czystej wody, zielona herbata, 1 do 2 filiżanek, napar z pokrzywy lub rumianku. Opcjonalnie zasady. Pij wodę pół godziny przed posiłkiem lub 2 godziny pojedz powoli. Dokładnie przeżuwaj. Nie jedz po 20, unikaj białego cukru, białego pieczywa. Frytek, słodyczy raz w tygodniu możesz pozwolić sobie na tradycyjny deser. To jest protokół, który odbuduje Twoje ciało od podstaw. W ciągu miesiąca poczujesz różnicę. W ciągu 3 miesięcy zobaczysz różnicę. W ciągu roku odmienisz swoje życie. Ale pamiętaj, nie musisz być perfekcyjny. Nawet jeśli wdrożysz 50% tych zasad, będzie to ogromny postęp. Wiesz, przez 20 lat pracy widziałam setki transformacji. Pamiętam panią Halinę, 72-letnią wdowę z Warszawy, która przyszła do mnie w stanie skrajnego wyczerpania. Mówiła, że nie ma siły wstać z łóżka, że czuje się bezużyteczna, że czeka tylko na śmierć. Zaczęłyśmy od małych kroków. Woda rano, jajka na śniadanie, surówka do obiadu, spacer 10 minut dziennie. Nic spektakularnego. Po 3 miesiącach przyszła do mnie uśmiechnięta. Powiedziała, że czuje się jak nowonarodzona. Energia wróciła, pamięć się poprawiła. Zaczęła znowu spotykać się z przyjaciółkami. Zaczęła czytać książki, których nie mogła się skoncentrować przez lata. To nie był cud, to była konsekwencja. Małe codzienne decyzje, które zumowały się w wielką zmianę. I ty możesz to zrobić. Nieważne ile masz lat, nieważne jak długo żyłeś źle. Twoje ciało ma niesamowitą zdolność regeneracji, jeśli tylko dasz mu odpowiednie narzędzia. Zasługujesz na lepsze życie, zasługujesz na energię, zdrowie i niezależność. Nie musisz pogodzić się ze zmęczeniem, bólem i słabością. To nie jest normalna część starzenia się. To jest efekt błędów, które można naprawić. Każdy dzień się liczy. Im wcześniej zaczniesz, tym szybciej zobaczysz efekty. Ale nawet jeśli zaczniesz dziś w wieku 80 lat, to i tak będzie miało sens. Lepiej późno niż nigdy.
Podsumujmy 7 błędów, które musisz wyeliminować. 1. Pij minimum 6 szklanek wody dziennie, ale nie podczas posiłków. 2. Jedz minimum 1 gram białka na kilogram masy ciała. Jajka, ryby, mięso, twaróg. 3. Nie unikaj zdrowych tłuszczy. Oliwa, masło, śledź, orzechy, żółtka. 4. Ogranicz cukier do minimum raz w tygodniu, nie codziennie. 5. Zawsze jedz śniadanie w ciągu godziny od przebudzenia. S. Jedz minimum 500 gramów warzyw dziennie. Połowa talerza to warzywa. 7. Rotuj produkty. Jedz różnorodnie. Zmieniaj menu co tydzień. To nie są abstrakcyjne zasady. To konkretne działania, które od jutra możesz wprowadzić do swojego życia. Jeśli ten film był pomocny, zostaw łapkę w górę. Jeśli znasz kogoś, kto popełnia te błędy, podziel się tym materiałem. Może właśnie uratuje mu zdrowie. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych porad, które mogą odmienić Twoje życie. W następnym filmie opowiem Ci o 5 naturalnych sposobach na obniżenie ciśnienia krwi bez leków. A jeśli podobał Ci się ten film, jestem pewna, że spodoba Ci się także ten, który pojawia się teraz na Twoim ekranie. Przygotowałam go specjalnie dla subskrybentów tego kanału. Do zobaczenia.